Zapasowy tlen. Posłać ją chciałem do wariatkowa. Wypalała kolejny papieros poranny. Nie chciałem na to patrzeć. Dym sprawiał u mnie mdłości. Dla mnie to nienormalne zjawisko. Nikotynowy poranek jest okrutny. Chciałbym ciebie przywrócić dawną. Wtedy jeszcze nie paliłaś wcale. Musisz z tym skończyć raz na zawsze. Jutro opiszę to za piętnaście dwunasta. Papieros poranny opuszcza ciebie. Patrzysz na gwiazdy tej nocy. Bądź dla mnie świeżym oddechem. Każdego poranka zapomnij się. Najlepiej przy mlecznej kawie. Bądź dla mnie zapasowym tlenem.